A witam wszystkich. Jesteśmy na W G Rejów. Dzisiaj mamy lot około dwustu kilometrów. Pogoda widać trochę tak przychmurzona, ale w miarę fajna. Gołębie nam siadają grupkami. Dzisiaj już nie ma tak, że całe stado, tylko grupki siadają. Gołębi. Najpierw dwa, potem parę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale widać, że gołębie y, dostały deszczyku gdzieś po drodze. Chodź, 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 chodź. O, jak pięknie z góry. Także gołąbeczki schodzą, ale już nie ma tego, że przychodzi po sto gołębi, tylko już porozrywane. Pogoda, jak widzimy, tam gdzieś chmurki z tamtej strony. O, tu jeszcze jakieś idą cztery, pięć. Także gołąbki się schodzą. O, zaczyna kropić znowu. Także myślę, że powinno być dobrze. Poszło trzysta czterdzieści dwa gołębie. Chodź, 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 chodź. trzysta czterdzieści dwa, a pojedynczo walą trzysta czterdzieści dwa gołębie. Zobaczymy, jak dalej będzie. Na razie jest dobrze, aby teraz lot się udał. Pozdrawiam wszystkich. Ży-, życzę sukcesu, dobrego lotu. Robert Henkel, W G Rejów.